Ale mam włosy na dupie, ja pierdolę.
Natanielkazik dostaje pierwszy.
Własna telegra mnie zabiła! O kurwa, granat!
Wyjebałem się został.
Pierdoli. Chuj mu w dupę, kurwa, jak siada na tym diamencie. Jebie mnie ta gra, kurwa, nienawidzę tej gry, kurwa. Zmarnowałem 1000 godzin w tej grze, kurwa, 1000 godzin. Nie, poczekaj mi, kurwa, chwilę, poczekaj, kurwa. Ja przez 1000 godzin to mogłem, kurwa, nie wiem, nauczyć się jeździć autem, kurwa, i nie wiem, i kurwa drifty napierdalać. A siedzę, kurwa, i gram jakąś rozpierdoloną grę do downów jebanych. Daj mi, kurwa, tą klatkę jebaną, bo się, kurwa, zaraz wybuchnę, kurwa. Ja pierdolę. Mogę się nauczyć teraz karabinu, kurwa, i zastrzelić wszystkich zjebów, którzy grają w tą grę, kurwa. A gram w to, kurwa, no. Gram w to gówno, kurwa, wbiłem diamenta i się napociłem, zagrałem 200 meczów w sezonie, wbiłem diamenta. I kurwa żałuję tego, bo teraz jestem, kurwa, jak kajdanami przykuty do tej gry jebanej. Kurwa, odinstaluję wreszcie, przetrę te łańcuchy i spierdolę jak najdalej mogę, kurwa, nigdy nie zainstaluję jej już.
Kurwa, chciałem, nie zadziałało, kurwa.
Jaja się odcięli, kurwa, i no.
Wróciłem tej gry, ja pierdolę.
Czemu oni kurwa tego nie wzięli, tylko oni jako pierwszy wzięli kurwa tą drugą górę?
Problemy umysłowe, wiesz jak jest. To jest umysł.
Oni są zjebani kurwa.
Oni są tak jak shulker, tylko że mają nogi. <laughs> No. Asysta.
Nie kurwa nie! Zresetować, bo mi skraszowało. Skraszowało mi.
No bo włączaj, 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 włączaj!
Nie włączaj, nie włączaj.
Włączaj!
No i wystąpił błąd.
Kazik, włącz se, kurwa, boiler i wsadź chuja.
Spoko. To nie ma.
Się, bo to kabum robi. O kurwa. Nataniel? Nataniel, nie patrz z tyłu, nie patrz z tyłu, nie polecam ci, nie patrzę.
O kurwa!
O nie, chodźcie tam, no chodźcie tu. I to jest nowa lalka nasza, nie?
Ale mu stoi. Stanął mu.
Chodź to przeszło na myśl. Idziemy.
Pomóż mi.
Uuu. Uuu.
Gdzie mama? Chcę, żeby mama mnie zobaczyła.
8870 w Santo Domingo.
Nienawidzę tego miasta!
Wyspa.
Szukamy Nie, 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 nie!
Tu.
Nie!
O, teraz szukam takie coś.
Co jest?
To wiesz, jak ty będziesz musiał jeździć tym żwirem, to mi z powrotem i to tak trzy razy. <laughs> Sklipuj to sobie.
Ja pierdolę.
I to tak
Jako wsparcie.
Ja pierdolę, co to za gol był? Ja pierdolę.
Może ja zrobię.
Kurwa. O kurwa! Jest nagranie, no.
Ojciec mnie tego uczył.
<laughs> Ojciec ci musiał robić loda?
Tak, byłem zmuszony. Tak.
To ze slową.
I to zatonęliśmy! Tylko na chwilkę zamknąłeś oczy.
Nie, to przez Akona! Grawitacja człowieku, Akona się przełamała statek!